Cześć wszystkim, nareszcie doczekaliście się mojego kolejnego odcinku. Trochę to trwało, ale było to spowodowane oczywiście studiami, szkołą.
Szwagier, jaki tryb chcesz?
Teraz wiadomo, studia, sesja i te sprawy, więc ciężko trochę z nagrywaniem, ale zawsze trochę czasu uda mi się wyciągnąć i postaram się coś jeszcze w najbliższym czasie nagrać. Ale pierwsza sprawa, co chciałem powiedzieć, to chciałem przeprosić wszystkich za to, że pokazywałem was ze Steama. Ale było to spowodowane tym, że co chwilę mi każdy zawracał głowę, co chwilę się o wszystko pytali ludzie, kiedy gramy, żebym pozdrowił Roya, że ktoś je kolację i każdy mi coś o tym pisał,
Ja i Mariusik jeszcze.
Siema, siema.
no.
O Jezu, jakiś team tam
No ale oczywiście można na mnie trafić w grze, praktycznie codziennie po trochę gram. No i kto mnie znajdzie, no to wtedy pogra, bo tak to na razie niestety nie mam zamiaru zapraszać do znajomych do Steama. Kolejna sprawa, pytaliście się mnie, co z partnerstwem, czy mam partnera, czy nie. No aktualnie nie mam partnera. Na razie jeszcze nie chcę o to starać, ponieważ chciałbym trochę więcej widzów sobie nabić, żeby było więcej wyświetleń kanału i rozumiecie, o co chodzi. Obecnie mam AdSense, no powinniście wiedzieć, co to jest, to nie muszę nic wyjaśniać. No i kiedyś możliwe, no to postaram się o tego partnera, czy mi dadzą, czy nie, to się okaże. I inna sprawa, pytaliście się o moją specyfikację komputera. Dokładnie to nie chcę wam podawać tego, bo to raczej nie jest takie istotne, ale wiecie, że na przykład Battlefield trójka to już mi nie pójdzie. Obecnie no to inwestuję w nowszy sprzęt. Jeżeli uzbieram, to zakupię coś ciekawszego. Obecnie na przykład wszedłem w posiadanie monitora 22 cale z Samsunga. No i po jakimś krótkim teście, no całkiem, całkiem powiem, że dość fajny sprzęt. I ktoś jeszcze mówił, dlaczego nie przedłużę sobie filmów na YouTubie, żeby mógł dłuższe wrzucać. Już to zrobiłem, więc nie ma sprawy.
Pytaliście się, jakie jeszcze gameplaye z jakich gier nagram. No oczywiście w te Call of Duty będę dość sporo cisnął. Może singla nagram, jak przechodzę. Może to będzie fajna opcja do nagrywania. Ze starszych to Seriousa sama będę chyba kontynuował. I coś mi tnie, ale to... Dzisiaj mniej ważna gra, bardziej chciałem wam poopowiadać. No co tam jeszcze do grania?
Granatem.
No Skyrima może, ale jakoś już ostatnio mało co w to gram i... Nie wiem czy... Możliwe, że coś jeszcze będzie o tym. A oczywiście jak już przerobię swój komputer, no to w Battlefielda trójkę sobie pogramy. Jak zakupię. Ostatnia sprawa, to chciałem... No nie wiem, czy to prośba, czy jak to określić. Bo ja raczej czasu takiego zbytnio nie mam. Kto byłby chętny, może mi na przykład, bo miałem takie propozycje, że ktoś mi chce zrobić jakieś tło, jakieś intro do filmików. Powiem wam, że przydałoby mi się to i kto ma jakąś chwilę czasu czy coś i jeżeli to nie byłby problem, no to może mi coś takiego wysłać, ja bym to ocenił i wtedy na pewno moje filmiki lepiej by wyglądały właśnie z takim intro, jakimś porządnym tłem. Ale to oczywiście dla chętnych, nic nie zmuszam, to tylko tak profilaktycznie. Dobra, kończymy gadać, zaczynamy coś trochę grać, ale jakoś mi to nie idzie, bo oczywiście Fraps i Call of Duty równa się zwiecha i mam lagi i co chwilę ginę oczywiście. Jestem na ostatnim miejscu, jak widzicie. No ale to dzisiaj to miało tylko miejsce właśnie poinformowanie was o wszystkim, co i jak. Jeszcze lagi mam, no tak, dobra. Olać to. No jak widzicie, jest ze mną w drużynie jeszcze Seto, Pawlak, Animus i inni. Dobra, no to była tylko taka chwilowa, no nie powiem gra, ale info, co i jak będzie w przyszłości. Powyjaśniałem parę spraw. A wracam do gry. Trzymajcie się, następny odcinek już będzie z normalnej gry. Cześć, na razie.